Jak odzyskać hasło administratora programów InsERT GT? Jeśli zapomniałeś hasła administratora do programu InsERT GT, nie martw się, możesz je odzyskać. Na początek upewnij się, że wybierasz właściwego użytkownika. Uruchom program serwisowy, zaznacz swój podmiot i z górnego menu Podmiot wybierz odczyt hasła. Użyj opcji Odczytaj hasło. Zobaczysz nazwę użytkownika i zakodowane hasło administratora. Jeżeli pole z hasłem jest puste, oznacza to, że Twój użytkownik nie posiada hasła logowania. Uruchom program, wybierz tego użytkownika i zaloguj się, pozostawiając puste pole hasło. Pamiętaj, że nie jest bezpieczne posługiwanie się pustym hasłem administratora. Zalecane jest nadanie hasła, co możesz wykonać w module Administracja, Słowniki, Personel. Wybierz z listy użytkownika i kliknij Popraw. Następnie skorzystaj z opcji Zmień hasło. W przypadku, gdy w programie serwisowym w polu hasło administratora widzisz losowe znaki zakodowanego hasła, oznacza to, że w celu zalogowania musisz wprowadzić hasło. Skopiuj zawartość pola hasło administratora. Ten zakodowany ciąg znaków musisz przekazać do działu pomocy technicznej InsERT w celu odzyskania hasła do programu. Aby tego dokonać, postępuj zgodnie z instrukcją zawartą na stronie e-pomocy InsERT.